No proszę, kobieta za kierownicą od razu są kłopoty.
Jakie kłopoty?
Jakie? Wiadomo jakie. Baba plus samochód równa się kłopoty. Nawet takie plakaty instruktażowe byli u nas na kursie. Dokumenty poproszę.
Jakie plakaty?
Oj, dokuczliwa pani. No takie, samochód był namalowany i obok baba. I taki napis zdaje się, ograniczone zaufanie.
I dlatego mnie pan zatrzymał? Z braku zaufania?
Szybkość pani przekroczyła. Dokumenty! To pani z policji?
Bardziej. Tak, to ma być twarz.
To jest film, na który chcielibyśmy teraz Państwa serdecznie zaprosić. U Pana Boga za miedzą, czyli sequel, już trzecia część. Chociaż, jak powtarza sam reżyser, każda z części U Pana Boga za albo w jest inna od poprzednich. W naszym studiu aktorzy Katarzyna Smiechowicz, Agnieszka Kotlarska, Andrzej Zaborski, Krzysztof Dzierma. Dzień dobry Państwu.
Dzień dobry, dzień dobry.
Okazuje się, że jedna z pań jest ponoć absolwentką liceum, którego dyrektora gościliśmy w naszym studiu kilkanaście minut temu. A, i mamy. Czyli tak naprawdę cały nasz program się zazębia, bo mówiliśmy i o teatrach lalek, z którymi panowie współpracują. Mówiliśmy o autorach tej książki.
Ja cały czas tą książką, już przepraszam, odłożę ją, poczytam w domu. Nie będę kontynuować.
A Państwa zapraszamy oczywiście do kin. To zacznijmy od tych bohaterów, którzy pojawiają się we wszystkich częściach, czyli od panów, od najważniejszych postaci w pięknej podlaskiej miejscowości, czyli od komendanta i księdza.
To znaczy miałbym coś powiedzieć, tak?
Pan komendant.
To nawet byłoby miłe.
<clears throat> No to znaczy, cóż ja mogę powiedzieć? Od 14 lat nic nie robię, tylko jestem komendantem policji, a w przerwach robię od czasu do czasu coś innego. Tak to mniej więcej wygląda. Cóż mogę powiedzieć o trzeciej części? No, w trzeciej części pojawiają się nowi bohaterowie, tu właśnie widać te piękne twarze, które tam przybywają do naszej mieściny, czyli do Królowego Mostu. Dzieją się różne historie, śmieszne, miłe, sympatyczne, ale żeby to zobaczyć, to bardzo serdecznie zapraszamy do kina oczywiście.
Trzeba iść do kina, do czego też gorąco Państwa zachęcamy.
Jasne.
Mnie tylko zastanawia, czy, bo nie jesteśmy trochę zmęczeni tą ostatnią kampanią wyborczą do Europarlamentu, a tu znowu wątki, tym razem wybory na burmistrza będą.
To jeżeli ja mogę, ale wydaje mi się, że nasza kampania jest tak śmieszna, jest tak sympatyczna, to znaczy nasi politycy są bardzo śmieszni, ale my przebijamy ich po prostu, także nasza kampania jest dużo lepsza niż ta kampania rzeczywista, bo okazuje się, że
Będzie lepsze.
Nie, ta rzeczywista jest śmieszniejsza.
ten świat... Nie, no śmieszniejsza, dlatego że to się wytworzył świat wirtualny.
Nie, nie. Ta to...
U nas jest po prostu bardziej sympatycznie, tak bym to powiedział.
I bezpieczna.
Są bohaterowie, których Państwo znają.
No i bezpiecznie, bo nic z tego nie wynika.
No i są właśnie nowe postaci, między innymi policjantka, która przyjeżdża i troszeczkę się zamęt jako specjalistka od informatyki.
Czy, no, same to za dużo powiedziane, ale faktem jest, pojawia się i może na posterunku, no bo pojawia się osobnik innej płci, prawda? Jest sześciu policjantów.
Komendant, który nawet okazuje mi dużo sympatii.
No tak troszeczkę zaczyna, tak.
Tak, tak, tak.
Troszkę nawet za duży.
Zaczyna się odchudzać.
A ona przyjeżdża uczyć policjantów obsługi komputerów, ale kończy się na to, że uczestniczy w akcjach, wchodzi jak gdyby w ich życie i w końcu staje się częścią tego społeczeństwa.
Ksiądz proboszcz, jak wiadomo, ma wiele do powiedzenia, bardzo dużo i podobno tutaj jakaś bardzo kontrowersyjna sytuacja powstaje, w której ksiądz musi się nagiąć. Postać, w którą pan się wciela, żeby nie było wątpliwości.
Tak.
Chodzi o kwestię wyborów, ja będę tłumaczył, bo
A, o to chodzi, tak? Nie no, to tak jak ten ksiądz Jacka Bromskiego cały czas powtarza, że Kościół do polityki się nie miesza, a jednocześnie no, swoje zdanie ma, swoje typy, swoich kandydatów gdzieś promuje.
swoje zdanie ma.
Jak to ksiądz, no tak chciałam powiedzieć każdy, ale nie można generalizować, więc
No,
No nie.
powiedzmy, jak to większość księży. Pani Katarzyno, to panią zapytam o to, bo te filmy cieszą się dużą popularnością z tego względu, że są bardzo ciepłe, sympatyczne i bardzo wesołe. Czy taka też będzie część trzecia?
Ja myślę, że tak. Nie dlatego, że akurat my z Agnieszką dołączyłyśmy, tylko dlatego, że...
ale jesteście w ogóle ciepłe przecież to.
Ale oczywiście, w końcu taki jest cel naszej wizyty.
I wesołe na pewno.
Nie, myślę, że ta część jest nieco inna niż pozostałe, co po niektórzy będą mówili, o, liczyliśmy na coś innego. Ale wydaje mi się, że
A to znaczy co, że będzie gorsza?
Nie, ja uważam,
będzie inna.
Po wczorajszej, mieliśmy wczoraj premierę, możemy powiedzieć absolutnie, że
Jak właśnie?
Absolutnie było bardzo cieplutko, naprawdę.
odbiór był bardzo, bardzo pozytywny, także
Wszyscy byli bardzo nastawieni na plus i myślę, że my też. My jesteśmy...
znaczy, jeżeli mogę jeszcze, to znaczy wydaje mi się, że to jest tak, że każda część jest taka sama, a zarazem inna. Czy jak gdyby jest kontynuacja, a zarazem jest to coś innego.
Nie jest inaczej opowiadana, inna narracja
Oczywiście, że tak. Także
I niech to będzie puenta naszej rozmowy.
Możemy spokojnie. Wszystkich Państwa zapraszamy do kin już od piątku 19 czerwca, a jesienią także w formie serialu telewizyjnego pojawi się na antenie
19 czerwca.
tak, bardzo.
Jedynki. Także już teraz zapraszamy.
Ale proszę nie czekać za długo, proszę iść do kina, a później jeszcze raz obejrzeć u nas.
Natychmiast proszę iść do kina, już dzisiaj.
Tak,
Czy w piątek natychmiast?
zapraszamy
tak.
Ale
Dzisiaj jeszcze nie, w piątek.
serdecznie.
już bardzo prosimy.
Proszę Państwa, prosimy, błagamy.
Dziękujemy za wspaniały poranek.
Kawa czy herbata już jutro.
Dziękujemy wszystkim Państwu.
Do
Do zobaczenia.
Jutro też będziemy, tak?
zobaczenia.
Nie?